Dzień dobry Państwu, godzina 8:45, więc zapraszam na program Dzień Wschodzi. A dzisiaj naszym gościem profesor Wojciech Janicki, kierownik Katedry Geografii Społeczno-Ekonomicznej z UMCS. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, dzisiaj taki temat mamy bardzo rozbudowany, bardzo wydaje się trudny i skomplikowany, ale o nim mówi się non-stop, mam wrażenie, teraz właśnie w przestrzeni publicznej. Czy grozi nam wojna ekonomiczna, wojna handlowa, wojna na cła? To jest chyba w dużym skrócie po prostu powiedziane.
W gruncie rzeczy pyta mnie pan o to, co siedzi w głowie prezydenta Trumpa. A ten człowiek jest chyba nieprzewidywalny i mam nieodparte wrażenie, że nasza rozmowa zostanie zdominowana jednak przez ten wątek. Bo niby był prezydentem przez 4 lata, więc choć były obawy, jak będzie się zachowywał, to te 4 lata świat jakoś przetrwał i wojny handlowej na dużą skalę przecież jednak nie było i nic się strasznego nie stało. Tak teraz w tej drugiej kadencji, która przecież jest jego ostatnią zgodnie z amerykańską konstytucją, od samego początku zachowuje się jak takie enfant terrible, czyli no, trochę słoń w składzie porcelany ze wszystkimi deklaracjami, które wygłasza, więc bardzo trudno jest być wróżką w tak bardzo niestabilnej sytuacji.
To no właśnie, ta kadencja zaczęła się raz od tych masowych deportacji, jak to było zapowiadane, osób, które nielegalnie przebywają na terytorium Stanów Zjednoczonych. Dwa, teraz właśnie cła na Kanadę, cła na Meksyk, cła na Chiny, zaraz zapowiadane cła na Unię Europejską, chociaż trochę rakiem się z nich wycofuje. Czy to było takie narzędzie do osiągnięcia tych swoich celów politycznych po to, żeby i Meksyk, i Kanada właśnie pomogły trochę w tej walce z przemytem, walce z gangami i tym podobnymi rzeczami, o których ciągle mówi Donald Trump?
Wydaje mi się, że powinniśmy sięgnąć odrobinę głębiej, bo zarówno Meksyk, jak i Kanada pomagają Stanom Zjednoczonym w realizacji w gruncie rzeczy ich wspólnych celów już od dość dawna. To nie jest tak, że wyszedł nowy prezydent, tupnął nogą, powiedział kilka rzeczy zupełnie absurdalnych jak na ten poziom dyplomacji i dyskusji na forum międzynarodowym, o jakim tutaj mówimy, i nagle się coś zaczęło zmieniać. Przecież Meksyk jeszcze przed deklaracjami prezydenta Trumpa deklarował za czasów Bidena, że granicy będzie pilnowało po ich stronie 15 tysięcy żołnierzy. Trump domagał się 10 tysięcy, Meksyk na to oczywiście się zgodził, co Trump obwieścił jako swój sukces. Tymczasem w gruncie rzeczy Meksyk zmniejszył liczbę żołnierzy albo obniżył poziom deklaracji na życzenie człowieka, któremu chyba nie podpowiedziano, że to jest już przyklepane wcześniej.
Podobnie Kanada zobowiązywała się do pilnowania swojej granicy. Premier Justin Trudeau powtórzył swoją deklarację z końcówki rządów prezydenta Bidena, co znowu przychylni Trumpowi dziennikarze i propagandyści, nie boję się użyć tego słowa, obwieścili jako jego sukces, a to było zwyczajnie powtórzeniem deklaracji o kilka miesięcy starszej, nic więcej.
No właśnie i tutaj przechodzimy jakby chyba do tego sedna tej sprawy, bo chciałbym tutaj poprosić pana profesora o jakąś taką, myślę, że to będzie też pewnie subiektywna w pewnym znaczeniu opinia, o co tak naprawdę może chodzić prezydentowi Trumpowi. No bo z jednej strony mamy tu politykę, sprawy gospodarcze, z innej strony społeczne. To wszystko się łączy w tym jednym człowieku. I o co może mu chodzić?
Obawiam się, że tutaj jest potrzebna diagnoza psychologiczno-psychiatryczna, bo to na tym poziomie musi być rozpatrywane. Ja nie przypominam sobie, aby w historii ostatnich kilku dekad którykolwiek z amerykańskich prezydentów poważył się w przestrzeni publicznej wygłaszać takie tezy, jakie w ciągu raptem kilku dni usłyszeliśmy z ust nowego prezydenta. Przecież hasło o zmianie nazwy Zatoki Meksykańskiej jest tylko śmieszne. Proszę zwrócić uwagę, że na nasze Morze Bałtyckie Niemcy przykładowo mówią w tłumaczeniu na polski Morze Wschodnie. I mogą je sobie nazywać dokładnie tak, jak im się podoba, a my możemy je nazywać po swojemu. Chyba nazwa bałtyckie jest częstsza niż wschodnie w tłumaczeniu z języków państw, które na ten temat, czy z morzem graniczą, czy w ogóle się na ten temat jakoś tam wypowiadają. W każdym atlasie geograficznym to może wyglądać inaczej. Więc Amerykanie sobie mogą tę zatokę nazwać, jak im się żywnie podoba. To jest tylko śmieszne, ale już wcale nie jest śmieszną deklaracja dotycząca zmiany przynależności politycznej Grenlandii albo deklaracja, że Kanada powinna stać się 51. stanem. No to jest trochę tak, żebyśmy dobrze poczuli, jakby Federacja Rosyjska nagle stwierdziła, że Polska powinna zostać kolejnym obwodem Federacji Rosyjskiej. I uwaga, mówi to prezydent państwa, które szczyci się tym, że jest pierwszą demokracją na świecie, że chociaż nie najludniejszą, bo to Indie, ale jedną z najludniejszych demokracji na świecie, że ma statuę wolności i ten kaganek oświaty demokratycznej niesie przez cały świat, no bo przecież 120 lat temu na świecie była tylko jedna demokracja, właśnie ta, a dzisiaj 3/4 państw to są demokracje. Mówi to prezydent takiego państwa.
Stąd ośmielam się powiedzieć o potrzebie diagnozy przynajmniej psychologicznej, bo choć psychologiem nie jestem, to dla mnie to się ociera o narcyzm, o takiej bardzo czystej postaci.
Tak może trochę pokrętnie, ale zaczynam się zastanawiać, czy no właśnie demokracja, więc nie wojskiem, ale prezydent Trump bardziej demokratyczne trochę metody stosuje i właśnie walczy tymi cłami, nakłada na swoich sąsiadów, na swoich przeciwników. I tak chciałbym przejść przy tej okazji do tego terenu bliżej nam, czyli Europy. Co tak naprawdę Europie może grozić, jeśli oberwiemy, kolokwialnie mówiąc, cłami ze strony Stanów Zjednoczonych? Bo tu mówi się o spowolnieniu gospodarczym, mówi się o tym, że prezydent Trump o tym mówił, że 150 miliardów euro, jeśli dobrze pamiętam, Unia Europejska na handlu wyciąga za dużo od Stanów Zjednoczonych. To faktycznie aż tak poważne może być to dla nas uderzenie?
Handel z natury rzeczy jest interakcją dwustronną. A więc jedna strona kupuje, druga sprzedaje, a jednocześnie zamieniają się miejscami eksporter z importerem w przypadku drugiego towaru. No, wiemy od starożytności, co najmniej od czasów fenickich, że na handlu się zarabia i korzysta i ten, kto sprzedaje, i ten, kto kupuje. Sprzedający, bo dostaje pieniądze, kupujący, bo dostaje towar, którego potrzebuje. Wszelkie bariery handlowe mają to do siebie, że tak naprawdę są bronią obosieczną, bo biją i w jednych, i w drugich. Jeśli prezydent Trump podniesie cła na towary eksportowane z Unii Europejskiej, to oczywiście my sprzedamy tego mniej, ale jednocześnie Amerykanie nie będą mieli dostępu do tych produktów. Amerykanie kupują z Polski konkretnie na przykład meble. Kupują ceramikę, w tym rękodzieło. Kupują silniki turboodrzutowe i całą masę innych produktów. Obecnie polski eksport do Stanów Zjednoczonych, jeśli mówimy o jego wartości, jest znacznie wyższy niż import. Mówimy o kwotach rzędu 16-18 miliardów dolarów to jest nasz eksport i około 12 to jest nasz import. Więc Polska jest w tych relacjach handlowych ze Stanami Zjednoczonymi wygrana, tutaj duży cudzysłów, jeśli popatrzeć tylko na to, że nam po prostu zostaje więcej pieniędzy w kieszeni. Oni mają więcej towarów. Powszechnie przyjmuje się, że lepiej mieć pieniądz niż towar, bo zawsze można go zamienić na towar, a jak mamy nadwyżki towaru, którego nikt nie chce kupić, no to po co nam taki towar? Zatem z tej perspektywy Prezydent Trump być może nawet ma rację, można powiedzieć, że w tym, że Europa korzysta nieco bardziej. Tyle tylko, że metodą prowadzącą do osiągnięcia takiego oto celu, aby Amerykanie korzystali bardziej, nie jest zablokowanie importu towarów z Europy, tylko jest taka zmiana wewnętrznej sytuacji gospodarczej, aby Amerykanie mieli do zaoferowania więcej tego, co przykładowo Europa chce kupić. Bo jeśli zakończy się to na podnoszeniu ceł, to po stronie amerykańskiej, to po stronie europejskiej wygeneruje dokładnie taki sam ruch, tak jak zadziało się w relacji Stany-Kanada, Stany-Meksyk. I chwilę potem prezydent Trump się z tego wycofa. Dokładnie tak, jak działo się to właśnie w relacjach z Kanadą, przy czym przy tym pierwszym będzie bardzo dużo szumu, a przy tym drugim już nie. Dlaczego? Bo zwiększenie ceł na towary z zewnątrz bardzo łatwo jest społeczeństwu sprzedać jako ochronę naszego rynku przed tymi krwiożerczymi kapitalistami, którzy chcą na nas zarabiać. A późniejszą redukcję schowamy, zamieciemy pod dywan. Nikt nie będzie pamiętał o tym wycofaniu się, a o wcześniejszym tak zwanym sukcesie będą mówić wszyscy. A to żaden sukces.
Tutaj rysuje nam się taki obraz, że faktycznie trochę Donald Trump pogrozi, potem będzie tak, jak jest teraz, ale też osoby ze Stanów Zjednoczonych, eksperci, ale nawet i u nas nasi lokalni eksperci komentują, że dla Stanów Zjednoczonych ta polityka może okazać się dobra, może znowu wznieść Stany Zjednoczone jako tego strażnika demokracji, chociaż tutaj o tych narzędziach różnych mniej i bardziej demokratycznych przed chwilą wspomnieliśmy. A tak naprawdę to dla nas może być nieprzyjemna prezydentura, jeśli o to chodzi. A dla Amerykanów będzie ona po prostu kolejnym złotym wiekiem, łącząc te wszystkie dekrety, te wszystkie ustawy, które przyjmuje Donald Trump. Że nie patrzcie na jedną jakby drogę, tylko patrzcie ogólnikowo na całą prezydenturę i to będzie ten złoty wiek.
Nie wiem, czy to będzie złoty wiek. Wiem natomiast to, że w relacjach handlowych bardzo ważnym partnerem dla Stanów Zjednoczonych są Chiny. Kilkanaście lat temu poziom zadłużenia Stanów Zjednoczonych w Chinach, rozumiany jako wartość obligacji posiadanych wówczas przez Chiny, obligacji amerykańskiego rządu, przekroczył 2 biliony dolarów. Gdyby Chińczycy chcieli te obligacje wszystkie spieniężyć, zażądać ich wykupienia, mielibyśmy na światowym rynku tąpnięcie prawdopodobnie nie mniejsze niż to wygenerowane przez bańkę na rynku nieruchomości w roku 2008. Natomiast jak na razie nie usłyszałem, bo może coś przegapiłem, ale nie usłyszałem żadnych deklaracji o gwałtownym, radykalnym wzroście obostrzeń w handlu Stany-Chiny, a to tam jest główny rywal. My w sposób naturalny możemy być amerykańskim sprzymierzeńcem, natomiast trochę trudno rozmawia się z człowiekiem, który patrząc na ludzi, którzy są i zawsze byli partnerami dla jego poprzedników, nagle zaczyna im zwyczajnie wygrażać. Bo już nie tylko amerykańscy kongresmeni używają w odniesieniu do swojego nowego prezydenta sformułowań typu, cytuję, on chyba oszalał, ale jeśli popatrzymy na to, jak poważnie nad sprawą zastanawiają się ludzie pokroju pani premier Danii, kanclerz Niemiec, prezydent Francji albo sekretarz generalny NATO, mam wrażenie, że oni, kiedy są prowokowani pytaniami dziennikarzy o zachowania i wypowiedzi prezydenta Trumpa, mam wrażenie, że mają ochotę schować się do kąta jak małe dzieci, bo tego nie sposób skomentować w sposób cywilizowany, z użyciem cywilizowanych słów. Oni się bardzo starają mówić językiem dyplomacji, a on nie mówi językiem dyplomacji, on mówi jak mały rozbójnik. Problem polega na tym, że ten mały rozbójnik jest obecnie szefem najsilniejszego militarnie państwa na świecie. I gdyby się uparł, że on zrealizuje swoje groźby pod adresem Panamy, odbierając im to, co do Panamy zgodnie z prawem od dawna należy, to nie wiem, czy ktoś mu przeszkodzi.
Czy w takim razie odpowiadając na to pierwsze pytanie, które tutaj zadałem, tak już na sam koniec, krótkim podsumowaniem, grozi nam wojna handlowa, wojna o kryzys tak naprawdę, wywołany przez Donalda Trumpa na całym świecie, czy najwięcej na tym mogą stracić właśnie Stany Zjednoczone?
Mam nadzieję, że wojna handlowa nam nie grozi i jednak skończy się to na wielokrotnym powtarzaniu różnych bardzo głośnych i agresywnych deklaracji, a potem na wycofywaniu się z nich rakiem. Na pewne rzeczy Trumpowi nie pozwoli kongres. W przypadku innych on i tak podejmuje decyzję, mając świadomość tego, że gra wbrew prawu własnego kraju, własnego państwa, ale i tak to robi. Mieliśmy do czynienia z natychmiastowym wstrzymaniem finansowania najrozmaitszych instytucji w całym kraju. Wszyscy protestowali, ale to prezydent jest szefem, więc to on będzie potem odpowiadał za swoje decyzje, więc jego się inni słuchają. I tutaj pytanie, na które ja bym zamienił pana pytanie do mnie, brzmiałoby tak: czy ten człowiek się opamięta, czy jego doradcy powiedzą, słuchaj Donald, teraz to już przesadziłeś, może nie jedźmy aż tak ostro, czy też rzeczywiście doprowadzi do kryzysu na skalę światową. Trzymam bardzo kciuki za to, żeby jednak ziścił się ten pierwszy scenariusz.
Profesor Wojciech Janicki z UMCS, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.